U dołu zaś mamy nowość, interfejs dotykowy TouchFLO 3D. Poszczególne opcje zmieniamy, przesuwając palcem. Zacznijmy od kontaktów. Wybranym numerom możemy przypisać grafiki lub zdjęcia, w ten sposób mamy do nich szybki i efektowny dostęp. Jest także standardowa książka teleadresowa znana z Windows Mobile i z niej kontakty do książki w TouchFLO 3D musimy przenieść ręcznie. Kolejna opcja to SMS-y. Przedstawione są równie efektownie z ciekawą, płynną animacją 3D. Jeśli dotknąć którąś z wiadomości, automatycznie wejdziemy do ekranu odpowiedzi, przy czym wciąż będzie dostęp do oryginalnego SMS-a. Trzeci z kolei ekran to e-maile. Celem testu założyłem jedno konto e-mail, co było niezwykle proste. Klient pocztowy działa bez zarzutu. Listy prezentowane są w otwartej kopercie, także widać nagłówek wiadomości. Ponownie animacja jest bardzo płynna i efektowna. W prawym górnym rogu znajduje się ikonka tworzenia nowego e-maila. Następna ikona TouchFLO 3D daje dostęp do internetu, YouTube oraz skróty do wybranych stron www. Serwis YouTube uzyskał w Diamondzie specjalny interfejs. Jest on wygodny i łatwy w obsłudze. Jeśli wybrać klip, ekran automatycznie przechodzi w tryb panoramiczny. Na prawo od internetu mamy ikonkę albumu zdjęć i filmów. Istnieje kilka sposobów przeglądania zdjęć. Można przeglądać miniatury analogicznie do SMS-ów czy e-maili. Jeśli dotknąć którąś z fotek, ujrzymy ją na pełnym ekranie. Jeśli zaś ekran odwrócić, fotka automatycznie zmieni orientację. Przesuwając palcem w poprzek ekranu, zobaczymy kolejne zdjęcie lub film w albumie. Odtwarzacz wideo jest intuicyjny i łatwy w obsłudze. Po dotknięciu ekranu u dołu wysunie się panel do obsługi filmu. W tej części TouchFLO 3D mamy także dostęp do aparatu cyfrowego. Ponownie dotknięcie ekranu daje dostęp do rozmaitych opcji. Przeglądanie albumu, Capture Mode, czyli do wyboru zdjęcie, wideo, panorama, MMS, zdjęcie do kontaktu, zdjęcie na pulpit. Menu, rozdzielczość, balans bieli, jasność, wybór aparatu, przód, tył, samowyzwalacz oraz zaawansowane opcje. W ciekawy sposób działa autofokus. W tym celu należy po prostu dotknąć funkcyjnego kółka na obudowie. Jeśli je przycisnąć, fotka zostanie wykonana. Kolejną opcją jest odtwarzacz muzyczny. Przeglądaniu zasobów plików również towarzyszy zgrabna animacja wraz z wyświetlaniem okładek posiadanych albumów. Z tego poziomu można od razu odtworzyć wybrany utwór. Rzecz jasna, w tym celu można również skorzystać z Windows Media Player. Uwagę wielu osób zwróciła bodaj najefektowniejsza opcja TouchFLO 3D, czyli pogoda. Można wybrać bodaj każde większe miasto świata, zaś komórka automatycznie pobierze informacje o pogodzie w danym miejscu. Twórcy Diamonda przypisali każdej pogodzie inną animację. Przedostatnia ikona daje dostęp do ustawień. Zaś ostatnia z ikon prowadzi do skrótów programowych YouTube, Radio FM, Opera, Windows Media Player. Te ikony ustawiamy według uznania. Ale jeśli przycisnąć All Programs, otrzymamy dostęp do znacznie większej ilości aplikacji. Tak w wielkim skrócie prezentuje się interfejs dotykowy TouchFLO 3D.